Czy to możliwe, żeby zaprosić do rozmowy kogoś, kogo nie ma wśród nas od 15 lat? A jednak marzenia się spełniają, bo dzięki takim zjawiskom jak przyjaźń i literatura, pamięć i tęsknota i ziemia, która łączy się z niebem, w którym naturalny sposób mieszkają artyści, jest to możliwe. Artyści nie muszą przechodzić przez żaden czyściec, mają go razem z piekłem za życia. Tam właśnie, w drugą dal, na spotkanie z moim gościem, czyli Agnieszką Osiecką, zabiera nas dzisiaj Hanna Bakuła.
Dzień dobry. Ja po prostu nie to, że się zbuntowałam i nie przyjęłam do wiadomości, że Agnieszka nie żyje, tylko nic mnie to nie obchodzi. Myśmy z Agnieszką miały taki konkurs, całą naszą znajomość, kto komu kupi głupszy prezent. To znaczy, to były poważne zawody. Coś bardziej brzydkiego i idiotycznego i to takie miało być, i wcale nie tanie miało być porządny prezent. No i już Agnieszka wygrywała kawałkiem kory kasztanowca australijskiego, a ja widzę lampkę, w której są bąbelki i te rybki pływają w tej wodzie. Myślę sobie, no kupię ci tą lampkę. Nie ma co. Idę sobie ulicą z tą lampką, ciężka jak cholera, muszę wrócić do hotelu, żeby ją zanieść. I myślę sobie, że ona nie żyje.